Witam Was! Nazywam się Irena Kołodziej, jestem doradcą edukacyjno-zawodowym w Centrum Kształcenia IÐAN. Opowiem krótko o ocenie i uznaniu kwalifikacji zawodowych zdobytych za granicą w zawodach regulowanych. Osoby, które posiadają kwalifikacje zawodowe w zawodzie regulowanym zdobyte za granicą i chcą je ocenić i uznać na Islandii, powinny wysłać podanie do Centrum Kształcenia IÐAN. Aby móc ubiegać się o uznanie kwalifikacji na Islandii, trzeba spełnić dwa warunki. Po pierwsze, należy posiadać oficjalne wykształcenie w danym zawodzie, co najmniej trzyletnie, a po drugie, posiadać co najmniej trzyletnie doświadczenie zawodowe w danym zawodzie. Formularz podania o ocenę i uznanie kwalifikacji zawodowych w zawodach regulowanych znajduje się na stronie internetowej IÐAN, idan kropka is i na stronie Europass, europass kropka is. Podanie należy wypełnić i wysłać wraz z wymaganymi dokumentami do nas, do IÐAN. Wraz z podaniem należy wysłać następujące dokumenty. Odpis świadectwa ukończenia szkoły w języku ojczystym, ostemplowany przez szkołę wydającą świadectwo lub przez inną uprawnioną instytucję, który zawiera informacje o czasie trwania nauki i programie nauczania zawodu, takie jak listę przedmiotów. Tłumaczenie świadectwa szkolnego przez tłumacza przysięgłego na język islandzki, angielski lub język jednego z krajów skandynawskich, zaświadczenie o co najmniej trzyletnim doświadczeniu zawodowym w danym zawodzie, zdobytym w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Takie zaświadczenie może być na przykład w formie świadectwa pracy lub oficjalnych dokumentów w języku islandzkim lub angielskim. Oprócz tego do podania trzeba dołączyć poświadczenie odpowiednich uprawnień zawodowych, jakie posiadane kwalifikacje dają w kraju nabycia, o ile to dotyczy. I na koniec kopię paszportu. Po otrzymaniu wszystkich dokumentów są one sprawdzane w IÐAN i wydana zostaje opinia, która jest wysłana wraz z podaniem i dokumentami do Ministerstwa Edukacji. Ministerstwo Edukacji ocenia dokumenty, między innymi na podstawie opinii IÐAN i przesyła składającemu podanie odpowiedź. Kwalifikacje ocenia się pod kątem islandzkich uprawnień, czy spełnia się wymogi dotyczące wykształcenia uprawniającego do wykonywania zawodu regulowanego na Islandii. Przy pozytywnej odpowiedzi dostaje się list od Wschodniego Urzędu Wojewódzkiego, Sýslumaðurinn á Austurlandi, który wydaje zezwolenia na pracę osobom spełniającym wymogi dotyczące wykształcenia i doświadczenia zawodowego.
Przed wydaniem zezwolenia trzeba złożyć do tego urzędu opłatę wyszczególnioną w liście. Jeśli odpowiedź na podanie jest negatywna, to powodem jest fakt, że przedstawione kwalifikacje lub doświadczenie zawodowe nie spełniają wymogów, które są na Islandii, porównując z islandzkim programem nauczania danego zawodu. Przy negatywnej odpowiedzi można złożyć odwołanie z prośbą o okres adaptacji w danej branży lub egzamin umiejętności. Wniosek o odwołanie składa się do Ministerstwa Edukacji. Jeśli uważasz, że spełniasz podane wymogi i chcesz uzyskać uznanie kwalifikacji zawodowych, to jak najbardziej powinieneś złożyć podanie. Uznanie kwalifikacji i doświadczenia zawodowego jest ważne i może mieć znaczenie pod względem wynagrodzenia w zawodzie. Zainteresowanych uznaniem kwalifikacji zawodowych zdobytych za granicą w zawodach regulowanych zapraszam do kontaktu z Centrum Kształcenia IÐAN. Nasza strona internetowa to idan kropka is, numer telefonu pięćset dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt cztery zero zero, a e-mail idan małpa idan kropka is. Chętnie udzielimy Wam dalszych informacji i pomocy. Zapraszamy!